I 33-latek zostali zatrzymani w trakcie próby wyjazdu z Lublina. Wcześniej od dwóch seniorek przejęli gotówkę i kosztowności o łącznej wartości blisko 400 tysięcy złotych. Emil Paliwoda.
Sprawcy wyłudzeń wpadli niemal na gorącym uczynku, bowiem w kilka godzin po tym, kiedy oszukali dwie seniorki, panie powyżej 80 roku życia, inkasując prawie 400 tysięcy złotych. Sprawność lubelskich policjantów nie pozwoliła im jednak uciec z tymi zrabowanymi kosztownościami zbyt daleko. Jak doszło do zatrzymania? To pytanie do państwa i mojego gościa. Jest nim podinspektor Andrzej Fiołek z Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
W jaki sposób udało się zatrzymać tych oszustów?
Zatrzymaliśmy ich na obwodnicy Lublina, nie czekając, aż opuszczą nasze miasto. Trzy osoby zatrzymane, 19-letnia kobieta, 32-latek i 33-latek. Wszyscy w samochodzie, kiedy odjeżdżali już po dokonanych oszustwach, w samochodzie odnaleźliśmy wszystkie przedmioty wartościowe, takie jak zegarki, złote i srebrne monety, czy też gotówkę. Właśnie te przedmioty przekazały kobiety, które dały się oszukać metodą na wnuczka.
No właśnie, to trochę zdumiewające powiedzielibyśmy, bo przecież tyle razy i policja, i media apelują o to, żeby zachowywać czujność, a jednak schemat tego oszustwa jest dość dobrze znany.
Schemat dosyć podobny. Dzwoni kobieta albo mężczyzna zapłakany, informując, że spowodował wypadek. I tak było w tym przypadku. Tutaj kobieta miała udawać wnuczkę, miała trafić do więzienia za to, że właśnie doprowadziła do wypadku i aby nie trafić za kratki, potrzebna była duża suma pieniędzy. Ci mężczyźni oferowali taki proceder i kobieta przekazała wartościowe rzeczy, wierząc, że pomaga wnuczce po to, żeby nie trafiła do więzienia.
I co teraz grozi zatrzymanym?
Zatrzymanym grozi odsiadka, grozi im do 8 lat pozbawienia wolności. Wszyscy zostali już nie tylko zatrzymani, ale tymczasowo aresztowani na 3 miesiące, a więc zarówno 19-latka, jak i jej koledzy muszą się teraz liczyć z wyrokiem. Oczywiście będziemy także sprawdzać, czy oni wcześniej nie brali udziału również w jakichś innych oszustwach na terenie kraju.
A my, szanowni państwo, wszyscy, zwłaszcza w tym czasie przedświątecznym, sprawdźmy, czy nasi bliscy, ci najstarsi, aby na pewno ten poziom braku zaufania, który czasem bywa bardzo cenny, mają ustawiony na odpowiednim poziomie. Uwrażliwiajmy, przypominajmy i przekazujmy te dobre rady przekazywane właśnie przez policję, by w przypadku takich telefonów kontaktować się z bliskimi i zawiadamiać organy ścigania.
Za nami lubelskie uroczystości z okazji 158. rocznicy.